Proszę o ciszę, bo będę tłumaczyć testy.
Drugi etap ósmej Olimpiady Wiedzy o Bezpieczeństwie pod hasłem Jestem uczestnikiem ruchu drogowego. Na Pomorzu spośród zakwalifikowanych trzystu pięćdziesięciu trzech osób do pisania sprawdzianu zasiadło dwustu osiemdziesięciu ośmiu uczniów szkół ponadgimnazjalnych. Musieli oni odpowiedzieć na dwadzieścia pytań testowych wielokrotnego wyboru oraz na trzy pytania otwarte. Jak poradzili sobie z egzaminem?
No nie był trudny w sumie.
No, no nie było ciężko, dało się jakoś tam do niektórych odgadnąć, tak jakby strzelić, ale no trzeba było się zastanowić nad niektórymi.
Były podchwytliwe bardzo pytania. A do niektórych trzeba było bardzo dużo pomyśleć, bo były strasznie podchwytliwe.
Ogólnie łatwy test był dla tych, którzy są na bieżąco z ruchem drogowym, dla młodszych uczestników, którzy na przykład świeżo prawo jazdy robili.
Całkiem prosty. W zeszłym roku były trudniejsze pytania.
Od lat występowałem w konkursach B R D, Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego, i zawsze udawało mi się przejść dalej, przez co nie miałem trudności również z tym konkursem.
W Gdańsku do drugiego etapu olimpiady przystąpiło dziewięćdziesiąt siedem osób. Sprawdzian odbył się w siedzibie Gdańskiej Wyższej Szkoły Humanistycznej. Część uczniów wzięła udział w konkursie kolejny raz. Czy trudno było namówić młodych ludzi do uczestnictwa w olimpiadzie?
Zawsze mam sporą grupę chętnych, którzy niekoniecznie z powodu nagród, które są bardzo atrakcyjne i to jest też warte podkreślenia, biorą udział w, w tych olimpiadach. Warto zawsze nakłonić młodzież do tego, zachęcić, pokazać im, że jest taka możliwość, że, że są obszary, w których mogą gdzieś sprawdzić swoją wiedzę, swoje umiejętności, a bezpieczeństwo w ruchu drogowym, ten czas, kiedy, kiedy zaczynają robić, zdawać egzaminy na prawo jazdy, zdobywać uprawnienia do kierowania pojazdem, to jest ten moment, kiedy, kiedy jednak więcej myślą o swoim bezpieczeństwie w ruchu drogowym.
Jest grupa humanistów, którzy chętnie podejmują próbę przygotowania się. Także myślę, że to jest kwestia też motywacji ogólnej uczniów w przyswajaniu wiedzy.
W finale zmierzy się dwudziestu dziewięciu uczniów, którzy między innymi będą musieli przedstawić autorski projekt poprawy bezpieczeństwa w swoim miejscu zamieszkania. Zwycięzców ósmej Olimpiady Wiedzy o Bezpieczeństwie poznamy dwudziestego szóstego marca. W tym roku finał odbędzie się w Sopocie.
Część oficjalna.